Cześć! Gotowi na świeżą porcję modowych stylówek? Świetnie! Odpalamy nowy trend challenge. Kto w tym tygodniu był modowym guru? Kto zgarnie pięć gwiazdek plotka? Sprawdźmy to. Dziś zaczniemy od stylizacji WERSOW. Sukienki o kroju marynarki to żadna nowość, ale teraz tym bardziej należy zwrócić na nie uwagę. Ta Weroniki jest dopasowana w pasie i podoba mi się to, ale jeśli chcecie uzyskać look jeszcze bardziej fashion, postawcie na te o kroju oversize. Weronika swoją różową zestawiła z czarnym t-shirtem, by zakryć dekolt, i butami typu chunky. I fajnie, bo przełamały one elegancję żakietu i w ten sposób zyskała bardziej luźny, casualowy look. Jedyne, do czego delikatnie mogę się przyczepić, to rękawy. Wydaje mi się, że są one na Werkę nieco za długie. Myślę, że można byłoby je odrobinę podwinąć. Dla WERSOW cztery i pół gwiazdki plotka. Jeśli natomiast chodzi o chłopców, tym razem wzięłam pod lupę tę stylizację Danny'ego Ferreri. Jego outfit to naprawdę fajne i proste rozwiązanie na jesień. Klasyczna jeansowa kurtka, ale w kolorze czarnym, do tego czarne cygaretki, ale z podwiniętą nogawką, za co jak zwykle łapie plusa. Biały t-shirt, sportowe obuwie i, uwaga, przewieszona na ramieniu torebka nerka. Nie mam do czego się przyczepić. Pięć gwiazdek plotka. Magda Wójcik za sprawą programu Big Brother szturmem przebiła się do polskiej blogosfery. Jej stylizacje zawsze są oryginalne, charakterystyczne dla jej stylu. Ostatnio zrobiła jednak wyjątek i na branżowej imprezie pojawiła się w eleganckiej, czarnej kreacji z prześwitami w okolicach brzucha. Czy to był dobry wybór? Mam wątpliwości. Nie mogę się oprzeć wrażeniu, że nieco przytłoczyła ona jej sylwetkę. Wyszło drapieżnie, ale czy fajnie? Tym razem dla Madzi ode mnie trzy gwiazdki plotka. Pamiętajcie, że w opisie pod filmem znajdziecie podobne produkty, które pomogą Wam stworzyć wystrzałowe outfity. Koniecznie dajcie mi też znać, czyją stylizację mam wziąć pod lupę w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!